Kochani, dzisiaj aniołowie mają dla was dwie głębokie wiadomości. Pierwsza ujawnia, że każdej nocy ktoś o tobie śni. Drugi oferuje boski wgląd w znaczenie tych snów pod przewodnictwem Ojca Niebieskiego. Każdej nocy, gdy świat cichnie i spowija nas sen, pojawia się ktoś, kto nieustannie o tobie śni. Te sny to nie tylko ulotne obrazy, ale żywe, głęboko emocjonalne doświadczenia odzwierciedlające, jak ważny jesteś dla tej osoby. Przynosisz jej radość i pokój, świecąc jak jasne światło w jej życiu. Chociaż może nie wyraża otwarcie swoich uczuć, jej sny ujawniają prawdę jej serca. Sny często ujawniają to, co jest nam najdroższe i jasne jest, że zajmujesz szczególne miejsce w sercu tej osoby. Kiedy śni o tobie, czuje komfort i szczęście, jak gdyby te sny pozwalały jej wyrazić emocje, które trudno jej przekazać na jawie. Te sny nie są przypadkowe, są pełne głębokiego znaczenia i sygnalizują, ile znaczysz dla tej osoby. Ojciec Niebieski chce, abyście zrozumieli znaczenie tych snów. Są odzwierciedleniem silnych, prawdziwych emocji, które mogą pozostać niewypowiedziane, ale niezaprzeczalnie są prawdziwe. Każdej nocy, gdy gwiazdy świecą, a świat odpoczywa, sny tej osoby o tobie są wypełnione żywymi obrazami i silnymi uczuciami, pokazującymi, jak bardzo jej zależy. Bóg postrzega te sny jako coś więcej niż tylko ulotne wizje, są wyrazem nadziei i połączenia, pięknego połączenia między dwiema duszami. Zachęca cię, abyś był otwarty na te uczucia w swoim codziennym życiu. Być może przeoczyłeś jakieś sygnały lub zignorowałeś pewne emocje. Te sny są zaproszeniem do odkrycia głębszej więzi z tą osobą, połączenia, które według Boga jest błogosławione i znajduje się pod boską opieką. Sny często niosą ze sobą głębokie znaczenia i emocje, pełniąc rolę pomostu pomiędzy duszami, odsłaniając nasze nadzieje i pragnienia. Bóg postrzega te sny jako znak, że to połączenie ma sens i może przerodzić się w coś naprawdę znaczącego. Zachęca Cię, abyś zwracał uwagę na te sny i uczucia, jakie budzą w Twoim życiu na jawie. Są delikatnym przypomnieniem od Boga, abyś był otwarty na emocje, które odczuwasz i zachęcają Cię do zbadania więzi, którą dzielisz z tą osobą.
Bóg czuwa nad tym połączeniem z boskim zainteresowaniem, sugerując, że ta relacja jest błogosławiona i ma potencjał, aby przynieść wam obojgu wielką radość i pocieszenie. Wiadomości od aniołów często ujawniają niewidzialne, ale potężne połączenia, które dzielimy z innymi. Kiedy ktoś o tobie śni, pokazuje to, jak wiele dla niego znaczysz, a poprzez te sny zapewniasz mu komfort i radość, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Ojciec Niebieski postrzega te sny jako pomost łączący dwie dusze. Zachęca cię do przyjęcia emocji i powiązań, które ujawniają. Te sny są oznaką błogosławionej i znaczącej więzi, o którą dba boska troska. Ojciec Niebieski podkreśla, że to połączenie jest ważne i szczególne w świecie duchów. Chce, abyście zrozumieli, że te sny nie są przypadkowymi wydarzeniami, ale znaczącymi znakami, częścią boskiego planu i duchowej podróży dla was obojga. Zastanów się głęboko, kim może być ta osoba i co do ciebie czuje. Aniołowie i Ojciec Niebieski wierzą, że odkrywanie tego połączenia może prowadzić do cudownych zmian i wzrostu w waszym życiu. Te przesłania delikatnie przypominają o tajemniczych i pięknych sposobach, w jakie splatają się nasze życia. Czasami możemy nie do końca rozumieć, dlaczego określone osoby pojawiają się w naszych snach lub dlaczego czujemy z nimi silną więź, ale Ojciec Niebieski zapewnia nas, że kryje się za tym cel. Jesteś chciany i kochany nie tylko na jawie, ale także w snach. To połączenie jest znakiem, że czeka cię coś wyjątkowego, jeśli otworzysz na to swoje serce i umysł. Zastanów się, jak się czujesz przez tę osobę i co może dla ciebie oznaczać, nawet jeśli twoje doświadczenia są tylko w snach. Ojciec Niebieski i aniołowie chcą, abyście wiedzieli, że te doświadczenia są częścią większego planu. Zwracając uwagę na te sny i uczucia, możesz odkryć nowe możliwości i możliwości szczęścia i spełnienia. Jest to delikatne szturchnięcie od boskości, abyś otworzył się na nowe możliwości, które na ciebie czekają. Zaufaj planowi Ojca Niebieskiego i wiedz, że jesteś kochany i prowadzony. Wykorzystaj to połączenie i zobacz, dokąd cię zaprowadzi. Sfera duchowa wspiera cię, zachęcając do odkrywania tej szczególnej więzi. Nigdy nie jesteś sam, Ojciec Niebieski i aniołowie są zawsze z tobą, prowadząc cię i chroniąc w twojej podróży. Dziękujemy, że jesteście z nami na każdym kroku.
Aby okazać swoje wsparcie, przekaż super podziękowanie w wysokości do dwudziestu dolarów amerykańskich i zadzwoń pod numer sto jedenaście, aby odebrać tę kwotę wiadomość i kontynuuj szerzenie miłości i pozytywności. Niech Cię Bóg błogosławi. Amen.